Ustawienia transmisji, ustawienia zaawansowane, ustawienie udostępniania, zmiana komentarzy na mowę. Tak. Ustawienia, wyświetl. Every Friday, Saturday, Sunday, Yo. Every Friday, Saturday, Sunday.
Niech ktoś pokaże mi moje miejsce w tym wszystkim.
No to lecimy z tym koksem. Kontynuuj, nie chce mi się od nowa. Na której części ja to zakończyłem? Nie wiem, ale lecę do toalety. O, papa!
Pa.
To znaczy pa, za chwilę będę.
Do zobaczenia.
Czekaj. Problemy techniczne?
Coś się stało?
Nie, po prostu.
W nocy nie było w ogóle internetu.